Cześć, witajcie na kanale Art Cures, Sztuka leczy. Rozmawiam tutaj na temat sztuki i tego, jaki wpływ jej praktykowanie ma na nasze samopoczucie i na nasz dobrostan. Dzisiaj będziemy rozmawiać na temat tańca i moim gościem jest Alicja Miszczor. Witaj, Alicjo.
Witaj, witam.
Alicja jest tancerką, jest choreografką, jest aktorką ruchu i także nauczycielką tańca, która czerpie inspiracje z różnych nurtów tanecznych, takich jak taniec współczesny, taniec improwizowany, taniec terapeutyczny, ale także z różnych innych dziedzin sztuki, takich jak sztuki plastyczne, praca z głosem, praca z dźwiękiem czy praca ze słowem. Alicja jest też twórczynią autorskiego kursu, kursu kompozycji ruchu, tańca współczesnego i tańca terapeutycznego. I właśnie może zacznijmy od tego, czym jest Twoja oferta, którą kierujesz do uczestników kursu? Czym jest to, czym się zajmujesz, bo jest to taka bardzo interdyscyplinarna oferta, prawda?
Mhm. Cześć Olu, dziękuję za zaproszenie. Pytanie rzeka, bo rzeczywiście tych dziedzin jest sporo i też to jest to, co ja lubię, czyli przeplatać różne formy, różne i dziedziny sztuki, ale też różne formy ekspresji, różne kanały zmysłowe i żonglować nimi, zaplatać je, tworzyć nowe hybrydy z tego.
Mhm. Mhm. Mhm.
A jeśli chodzi o metody, czy też formy ruchowe, to jest to kompozycja ruchu, czyli tworzenie autorskich form ruchowych, prostych.
Mhm.
Jest to teatr fizyczny, czyli połączenie, mówiąc bardzo ogólnie, tańca i teatru.
Mhm.
Jest to improwizacja taneczna, właśnie też jak wcześniej wspomniałaś, która jest nurtem tańca współczesnego, bardzo dużym, ale tańca współczesnego. I czy coś jeszcze? <laughs> Mogłam coś pominąć, ale to najwyżej wróci.
Mhm.
Mhm.
A skąd się to wzięło?
A, taniec terapeutyczny.
Teraz. <laughs>
<laughs> Mhm.
A skąd się to wzięło, że właśnie tymi żonglujesz, tymi różnymi dyscyplinami? Jaka jest twoja trochę też historia?
Mhm.
Wiesz, czy to właśnie z twoich korzeni gdzieś pochodzi, że sama się tego uczyłaś, dotknęłaś tego, czy jaka jest twoja droga?
Wiesz co, na pewno mogę podzielić moje życie na dwie części. To znaczy taką pierwszą część związaną ze sztukami plastycznymi, bo też taka myślałam, że będzie moja droga i też taka była w tej pierwszej części mojego życia. A druga właśnie związana z tańcem, gdzie Zaczęłam poznawać inne formy ekspresji związane z dynamiką, z ruchem, z ruszaniem się, z estetyką ciała, z autentycznym wyrażaniem poprzez ciało tego, co jest wewnątrz mnie. I to była taka zmiana 360 stopni. I myślę, że częściowo ta tendencja u mnie do tego, żeby przeplatać dziedziny sztuki, bo chyba o to pytałaś, wynika właśnie z tego, że mocno weszłam najpierw w jedną dziedzinę, potem w drugą dziedzinę i one się organicznie splotły nie tak od razu, ale na jakimś tam etapie mojej podróży z ruchem, z tańcem w pewnym momencie to już było takie oczywiste, że to totalnie się przeplata, jak zresztą miałaś też pewnie możliwość doświadczyć, jak brałaś udział w tej metodzie, czy w tych zajęciach, gdzie właśnie te dwie dziedziny się ewidentnie tam łączą, nie?
Tak. Mhm. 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 Tak. Tak. Mhm.
No.
I tam właśnie pracujesz z taką fajną metodą z pędzelkami, prawda? Możesz coś na ten temat trochę powiedzieć?
Tak, chociaż jestem też ciekawa, jakie są Twoje doświadczenia z pędzelkami, bo zawsze mam takie wrażenie, że ludzie, którzy doświadczają tej metody na sobie, oni mówią często mi takie rzeczy, których ja nie zawsze widzę, nie zawsze bym wpadła, więc też jestem ciekawa Twojego doświadczenia.
Mhm. Mhm. Mhm.
A suche pędzle to jest część metodyki mojej, która powstała na potrzeby właśnie połączenia tej pierwszej i drugiej części mojego życia, jak się potem okazało, czyli właśnie tej plastycznej i tej tanecznej, ruchowej, właśnie ekspresyjnej.
Mhm.
Pędzle są suche, <laughs> jak nazwa wskazuje, czyli nie maczamy tych pędzli w farbie, tylko posługujemy się suchym pędzlem malarskim i łączymy zmysł dotyku z ruchem, z tańcem, z autentycznym poruszaniem się.
Mhm.
I to tak bardzo ogólnie, bo jakbyśmy mieli wchodzić w szczegóły, to ta metoda dzieli się na bardzo jeszcze duże, nie duże, różne inne jeszcze takie poddziały.
Mhm. No dla mnie właśnie to było bardzo fajne doświadczenie z obu stron, bo zarówno to jest takie ćwiczenie w parach, że jedna osoba używa pędzla i drugą tym rozpieszcza, można powiedzieć.
Mhm. Mhm.
<laughs> I potem jest wymiana.
Mhm. Mhm.
I zarówno od strony tej osoby, która przyjmuje właśnie ten dotyk pędzla, który może być różny, jak i również tej osoby, która daje, było to dla mnie różne, ale w obu przypadkach bardzo przyjemne doświadczenie, bo jako ta, powiedzmy, malująca, gdzieś mogłam też sobie poeksperymentować, popróbować, czy zrobić jakieś pociągnięcie pędzla, czy kropkę, czy może nawet postukanie czonkiem pędzla o jakąś kość, na przykład u palca.
Mhm. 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 Mhm.
Więc to było bardzo ciekawe, a od strony właśnie przyjmującej, no to bym powiedziała, rozkosz, a momentami też takie impulsy do budzenia się, w zależności od tego, jak ta osoba, no te osoby.
Mówisz o ruchu teraz mówisz o budzenia się do ruchu, czy bardziej...
Wiesz co, chodzi mi o taki impuls, że po prostu jak dostawałam od tej osoby, która po moim ciele tym pędzlem operowała, to powiedzmy jakiś był taki, no nie zawsze było to takie mizianie, tylko czasami gdzieś to było takie bardziej zdecydowane, oczywiście nie bolesne, tylko gdzieś bardziej zdecydowane i to był taki bardziej impuls do, wiesz, do no nie takiego rozpływania.
Mhm. Mhm. Dla systemu nerwowego, taki do aktywności jakiejś większej, rozumiem.
Tak, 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 o to mi chodzi.
I myślę właśnie, że fajnie, że o tym wspomniałaś, że ta wymiana to, że to jest o dawaniu i braniu, ale też o przyjemności, chociaż nie tylko, bo właśnie też o pobudzaniu systemu nerwowego w jakiś sposób, nieinwazyjny oczywiście, to są takie jedne z takich istotnych też dla mnie rzeczy związanych z metodą suchych pędzli, ale też dodałabym do tego to, jak bardzo to jest właśnie o spleceniu się dziedziny sztuk plastycznych i dziedziny właśnie ruchu i tańca i jak bardzo one mają w ogóle dużo wspólnego ze sobą.
Mhm, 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 mhm,
I tutaj myślę, że takie kwestie jak linia ruchu, a linia pędzla, kształt ciała, a kształt, jaki ten pędzel maluje. I tutaj można byłoby jeszcze mówić dużo, ale to tak, żeby to bardzo zawrzeć i uprościć w tym przykładzie, to tutaj bym się zatrzymała. Więc to jest gdzieś tam istotne też, myślę, że w tej dziedzinie. I jeszcze coś, co myślę, że jest ważne, to jest to, że ta metoda bardzo szybko sprowadza do ciała.
mhm,
Że dotyk ma w ogóle taką moc, żeby nas tak jakby wessać z powrotem do naszego ciała, a co za tym idzie też do tu i teraz i odessać nas trochę z naszej głowy, a wessać nas trochę właśnie w całość naszego ciała.
mhm,
I że dotyk dla mnie jest, w moim poczuciu jest super narzędziem do tego, żeby czuć to ciało.
mhm,
Bo jesteśmy często odcięci od czucia swojego ciała i to jest taki fajny, ciekawy, też przyjemny często trening właśnie powrotu, czy też po prostu bycia tego w ciele poprzez właśnie zmysł dotyku.
mhm,
I teraz jeszcze ta ostatnia rzecz też istotna, czyli to, że te jakości, które my nadajemy poprzez pędzel, i one mogą być bardzo różne, to może być naprawdę wszystko.
mhm,
I też właśnie dlatego to jest metoda, która nie jest w jakiś sposób nieskończona.
mhm,
Bo sposobów, w jaki możemy kogoś dotknąć, jest nieskończona ilość.
Mhm.
I za tym idą jakości ruchowe, typu napięcie, rozluźnienie, impuls, ciężar, lekkość, grawitacja, antygrawitacja, energetyczność albo ojej, no bo można mówić, wiesz, jakby pod tym, ilość przykładów tutaj jest nie kończy się.
Mhm. Mhm.
I dlatego myślę, że właśnie dlatego działa ta metoda tak dobrze i szybko, chociaż nie lubię słowa szybko, ale dobra, bo dotyk po prostu ma tę moc.
Jak te pędzle trafiły właśnie na salę?
Mhm. Pędzle trafiły na salę przy okazji przygotowywania warsztatu przeze mnie i Sabinę Drąg lata temu dla festiwalu Synestezja w Krakowie. Na potrzebę tego zamówienia warsztatowego z Sabiną przygotowałyśmy warsztat plastyczno-taneczny, który był o tym, jak właśnie pewne trzony ze sztuk plastycznych rezonują z pewnymi trzonami ze sztuk tańca, sztuk ruchu. Bardzo nam się to harmonijnie połączyło. I na takim przykładzie szybkim mieliśmy na przykład przenoszenie obrazu surrealistycznego, który skupia się na bryle, na geometrii, na linearności, na ciało poprzez pędzel, suchy pędzel, a potem ta osoba, która jest malowana tym pędzlem, również przenosi potem to, co dostała w dotyku, na świat ruchu.
Mhm.
I to się sprawdziło, to zadziałało i to był taki też przełom dla mnie, bo zobaczyłam, jak mogę połączyć te dwie ważne dla mnie części i życia, i dziedziny. I
Bo w jakimś sensie to przypadek, czy jakiś taki impuls, nie? Który dostałyście, że tak inicjuje coś nowego i to pociągnęłaś i płynie u ciebie na kursie.
Wiesz co, nie myślę o tym jako o przypadku, tylko właśnie mam takie wrażenie, że o furtce bardziej, bo czuję, że do tamtego momentu była we mnie chyba taka, tak, myślę, że była na pewno we mnie taka tęsknota i duża potrzeba połączenia ze sobą tych dwóch części mojego życia, które nijak jakby miałam wrażenie, że one trochę tak, wiecie, nie są połączone ze sobą, że to jest trochę tak jakby dwa życia przeżyć i to mi dało możliwość takiego poszywania tego i połączenia i to było też dla mnie coś takiego, takiego też dla siebie to zrobiłam, myślę.
Mhm. Mhm. Mhm.
No i jak widać, warto <laughs> robić coś dla siebie.
Warto, warto, warto.
No.
Jakoś to mocno ze mną też rezonuje, bo ja już tak może bardziej w dorosłym życiu, takim niedawnym bym powiedziała, ale też się kręciłam i malowaniem, i tańcem, nie na takiej płaszczyźnie profesjonalnej jak u ciebie, a jednocześnie gdzieś te dwie rzeczy są, tak mnie też kręcą mocno.
Mm.
A teraz trzecia rzecz to jest właśnie terapia i to mnie też bardzo wciąga i gdzieś się tak zastanawiam, czy te drogi, wiesz, to mi daje taką może nie nadzieję, ale taki ciekawą też rozwój, jak to się u ciebie, wiesz, rozwinęło i doszło do jednej wspólnej, gdzie prowadzisz te warsztaty właśnie takie, gdzie oferujesz wszystko.
Mhm. Mm. <laughs> Nie trzeba wybierać, można po prostu wszystko do tej jednej zupy wrzucić.
Co cię kręci, tak. <laughs> No.
Znaczy my nie jesteśmy trochę społeczeństwem albo, albo.
No trochę tak.
W takim sensie, że albo robisz to, albo robisz to. Takim czarno-białym, nie?
Mhm.
Mam takie wrażenie, że ja na przykład mam takie poczucie właśnie, że aby połączyć to że ja chyba musiałam przeskoczyć jakiś stereotyp w sobie.
No. Mhm.
Ciekawa jestem też, co to znaczy dla ciebie właśnie ta potrzeba, żeby te rzeczy łączyć. Bo wszystko, co wymieniłaś, to właściwie to są rzeczy,
Mhm.
których ja też dotknęłam, czy też w które nurkowałam na swojej drodze i które potem...
Mhm. Wiesz co, to co właśnie mówisz o tym, jak funkcjonujemy, to mi się kojarzy z też, wiesz, jakby taka kolejna myśl gdzieś ograniczająca, że jedna myśl, o której mówisz, to jest to, że idziemy albo na 100% w to, albo w to, albo w to.
Mhm.
A druga myśl, którą ja z kolei gdzieś mnie dotyka, to jest to, że jak nie jestem na 100% jednym, drugim i trzecim, to wiesz, to jakby nie ma co wychodzić z tą ofertą, prawda?
Mhm.
Że to musi być perfekcyjne, że to musi być niemalże przeedukowane, że to musi być niemalże zgłębione do nie wiadomo jakich granic i że dopiero wtedy można wychodzić.
Mhm.
I myślę, że no, to jest ciekawe, co się teraz zadziewa, bo z jednej strony jest ten ruch taki, powiedzmy, ze starego świata, żeby zgłębiać te dyscypliny i to jest ważne też, a z drugiej strony jest coś takiego, że każdy w zasadzie może być ekspertem we wszystkim, <laughs> prawda?
Mhm. Myślałam o tym ostatnio.
Po przeczytaniu jednej książki,
Mhm.
czy obejrzeniu jednego filmiku.
To jest drugi biegun ogólnie, nie?
To jest drugi biegun, no.
<laughs> Tak, no.
Więc myślę, że gdzieś taki fajnie jest taki balans w tym znaleźć, nie?
Mhm.
Bo jedno ogranicza, żeby cokolwiek zacząć, a drugie może być takim przedwczesnym jednak, czy takim, no zależy oczywiście od osoby, ale takim, wiesz, udawaniem trochę eksperta.
Mhm. To też mi się wydaje, że to bardzo zależy od osoby, że to może być zupełnie coś innego u jednej osoby i zupełnie coś innego, nie? U kto kogoś, jakby, że skąd się bierze A propos tych refleksji właśnie w tym temacie, że zastanawiałam się, skąd się bierze ten głód i ten napęd ku temu, żeby tak szybko coś osiągnąć i być ekspertem tak szybko w jakiejś dziedzinie, plus jeszcze do tego pozbawić się, bo taka była moja refleksja, tej drogi, która jest taka fajna i ciekawa, bo to jest też o tym pozbawianiu się tej drogi, tego przeżywania, tego wywalania się, tego sięgania też, ale też takiego, też zabawy.
Tak, zgadza się. Mhm. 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 Mhm.
Nie, ja nie wiem, ja na przykład na swojej drodze tam przeżyłam mnóstwo jakichś w ogóle dziwnych, fajnych, niefajnych rzeczy, niezwykłych, ale też jakichś takich beznadziejnych. I że właśnie ta droga tworzy to eksperctwo może, czy też, nie wiem, jakiś tam moment, w którym można powiedzieć, że dobra, coś tam wiem, nie?
Mhm. Mhm.
Więc też jakbym dodałabym do tego to, a propos tego drugiego, nowego nurtu, takiego, że wszyscy chcemy być od razu ekspertami, taką tendencję do tego właśnie, że, znaczy nie tendencję, tylko że to też jest o pozbawieniu się czegoś fajnego według mnie.
Mhm. Mhm. Mm.
No i a z drugiej strony właśnie ten drugi biegun, czyli takie właśnie, takie wyśrubowane superego, jak ktoś kiedyś tak powiedział, więc skradnę to, bo to pasuje do tego, o czym rozmawiamy.
Mm. Tak.
Wyśrubowane superego. I to, że my musimy być tacy zajebiści, nie? I że dopóki nie jestem zajebisty, to ja tego...
Mhm.
Znaczy to ja będę to trzymać w szufladzie przez nieskończoną ilość lat. Będę nieszczęśliwy, bo nie będę robił tego, co kocham, bo to wymaga interakcji i też takiego ryzykowania, wychodzenia do ludzi, więc generalnie myślę, że rzeczywiście no super byłoby <laughs> być w tym na środku tej nie wiem, jakiejś skali dokładnie.
Mhm. Mhm. Tak. Mhm. Skali czy czegoś takiego. Mhm. Mówisz teraz, mówiłaś wcześniej o dotyku i generalnie rzecz biorąc o pracy ze zmysłami, że lubisz też to wykorzystywać. Co właśnie poza dotykiem, czym jeszcze pracujesz, jakimi zmysłami, jak to wprowadzasz w swój repertuar zajęć?
Mhm. To tak, to może zacznę od dziedzin sztuki, że mamy na zajęciach mamy głównie ruch, głównie taniec i ekspresję, ale jest też teatr fizyczny, który właśnie już tutaj mamy to połączenie tańca i teatru.
Mhm.
Do tego dochodzą podstawy pracy z głosem, więc też jest kanał dźwięku i uwalnianie głosu. Jest też pisanie, typu pisanie intuicyjne, chociaż bawimy się też różnymi formami.
Mhm.
I są też sztuki plastyczne, czy też inaczej praca z obrazem. Poprzez kurs, który teraz obecnie robię, czyli taniec i gestalt, i to jest taka metoda Life Art Process Anny Halprin i tam jest bardzo dużo właśnie malowania intuicyjnego, które jest zakończeniem, czy zwieńczeniem, czy też kontynuacją procesów związanych z ruchem.
Mhm. Mhm. Co myślisz, że te zajęcia dają uczestnikom Twojego kursu? Może też co Tobie dają, czy też z tego korzystasz jakoś jako prowadząca?
Może zacznę od tego, co mi dają. Frajdę, rozwój. Witek Jurewicz kiedyś powiedział takie zdanie, które czasami do mnie powraca, że taniec to jest sposób na życie, więc dają mi też ten taki sposób, czy też robienie tego, uprawianie tego zawodu daje mi, jest takim sposobem na życie, takim stylem życia też, bo to bardzo wypełnia też nie tylko czas w pracy, ale też czas wolny i wybory związane z czasem wolnym. Daje mi poczucie satysfakcji. Myślę, że dobrze to robię. I to też wynika z mojej takiej nieustającej ciekawości, co to daje uczestnikowi. Myślę, że to też bardzo zależy od uczestnika, od tego, w jakim jest etapie życia. Najczęściej słyszę o zabawie, o powrotu do takiego cieszenia się z bycia w działaniu, o kreatywności, o wglądzie w siebie, poznawaniu siebie. Słyszę też o realizacji swojego potencjału, w sensie, że ktoś przychodzi i dowiaduje się o tym, jakie ma możliwości. I to jest w ogóle super. Znaczy ja się tego bardzo cieszę. Daje przyjrzenie się sobie też w grupie, relacja ja-ja, ale też relacja ja-grupa. Daje możliwość powrotu do, znowu wspominałyśmy, mówiłyśmy o tym, ale też do chwili obecnej, do tego, że jestem tutaj i przeżywam teraz to, co jest dla mnie dostępne w tym momencie, w tej chwili, poprzez swoje ciało. Też daje narzędzia dla performerów do robienia tego, co robią. Myślę, że przez to, że tam jest dużo przeplotu tych dziedzin i takiego, że z tego jest trochę tego, z tego, z tego, to też daje, u niektórych otwiera takie klapki trochę, takie, trochę takie otwiera ten horyzont na patrzenie na sztukę w ogóle, ale też na to, jak to jest wszystko ze sobą połączone. A jeżeli ktoś już w tym jest i to wie, to na to wzmocnienie tego, na to, żeby poszukać, co ja w tym chcę, czego ja w tym chcę. Myślę, że ten kurs może odpowiadać trochę na pytanie właśnie, czego ja chcę, kim ja jestem teraz, kim ja jestem teraz w moim życiu, czego ja chcę, czego ja szukam, czego ja potrzebuję. No i dużo, dużo mamy też fanu, dużo mamy eksperymentów, poszukiwań, nowych sytuacji ciągłych.
Są osoby, które mówią w trochę innym języku i ten kurs jest o totalnej takiej trudności, żeby wejść w ten język i takim przełamywaniu się cały czas też, nie? Że jakby nie każdy operuje tą prawą półkulą.
Mhm.
Niektórzy są bardziej, wiecie, no, mniej związani z kreatywnością na co dzień.
Tak, z ciałem też.
Tak, i dla takich osób to jest na przykład duże wyzwanie i wcale nie jest to aż takie ciągle, wiecie, kreatywne, przyjemne, nie wiadomo jak fajerwerkowate, tylko właśnie to się wiąże dla tych osób, bo one mi to mówią, z jakimś takim, wiecie, no, przełamywaniem siebie.
Mhm.
I to wymaga od tych osób dużo odwagi, jakiejś czułości wobec siebie, no, bohaterstwa można powiedzieć jakiegoś takiego czasami też, nie?
Mhm.
Bo dla niektórego nie jest łatwa ekspresja, dla niektórych osób. I zrobienie takiego fragmentu związanego właśnie ze swoją ekspresją to jest bardzo duży krok, nie? W kosmosie tej osoby.
Mhm. Na koniec może jeszcze, kiedy zaczynasz kurs i dla kogo on jest?
I kurs zaczyna się, kolejna edycja w październiku 2024, tutaj na Szpitalnej 40 w Kontakcie. Serdecznie zapraszamy wszystkich chętnych. Kurs jest absolutnie dla wszystkich, których ciągnie do ruchu, tańca, ekspresji poprzez ruch. I młodszych, i starszych, zarówno performerów, jak i osób, które są amatorami, ponieważ konstrukcja kursu jest zrobiona tak, że skorzystają z tego i osoby, które wiedzą niewiele, i osoby, które wiedzą wiele, i więc
Dziękuję Ci bardzo, Alicja, za rozmowę.
dziękuję Ci bardzo, Olu, też również za rozmowę.
Dziękujemy również Wam. Co Wam dają zajęcia z Alicją?
No, ja mogę powiedzieć, że przychodzę dla siebie i po siebie. Nie wiem, jak wy.
I ja powiem tyle, że jestem na tym kursie po raz trzeci i właściwie za każdym razem przychodzę po coś innego i nie zawsze może dostaję to, co zakładam, że dostanę, ale zawsze dostaję coś fajnego.
No ja jestem pierwszy raz, ale przyszłam po rozwój i znalezienie nowej ścieżki w tańcu i takie po prostu dla samospełnienia. I czuję, że to dostaję, więc jest dobrze.
Ja jestem związana z tańcem już od kilkunastu lat, natomiast to jest dla mnie zupełny początek, totalna nowa droga tańca, taniec taki intuicyjny, współczesny. Także jestem zachwycona właśnie tym, że można wytańczyć emocje, wytańczyć to, co się wydarzyło w ciągu dnia, spotkania z drugim człowiekiem. No, coś zupełnie nowego i bardzo ciekawego się dzieje teraz w moim życiu.
Super. Dziękuję Wam pięknie.
Dzięki.